Cześć! Witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Arten i zapraszam Was do mojego kolejnego unboxingu, a są nimi dwie gry z Biedronki, takie jak Rayman Legends i Assassin's Creed 2. Otwieram jako pierwszego Raymana. Dobrze. Dobrze. No jest dobrze. Rayman Legends. Tak wygląda z przodu. Tak na grzbiecie. A tak z tyłu. Czekajcie sobie, czy nie ma kodów. Bo to może być. Ojej, jest kodzik, jest kodzik. To zakryję. Proszę bardzo. Jest na instrukcji. Mamy sterowanie, prowadzenie. No tak z tyłu. Dobrze. No i płyta. No dobrze. Teraz kolejny Assassin's Creed 2. No to go otwieram. Już. Też go otworzyłem. Assassin's Creed 2. Tak wygląda z przodu. Tak na grzbiecie. A tak z tyłu. I czekajcie sobie, czy nie ma kodów. Oczywiście jest kod.
Proszę bardzo. Mamy postacie Desmond Miles, wiek 25 lat i Ezio Auditore da Firenze. No dobrze. I oczywiście płyta z grą. Dobrze. To były moje dwie gry. Kupione w Biedronce na PC-ta. Rayman Legends i Assassin's Creed 2. No to dziękuję wszystkim za obejrzenie. To do usłyszenia. Trzymajcie się do kolejnego mojego unboxinga. Cześć.